Coraz rzadziej na naszych stołach znajdziemy sielawę. Tę słodkowodną rybę można jednak skosztować w Chrzypsku Wielkim, bo czyste jeziora pozwalają na jej hodowlę. A sielawa najlepiej smakuje po uwędzeniu.
Hodowla sielawy jest bardzo trudna. Jest to gatunek ryby ginącej. A jeśli chodzi o smak, to kto po prostu nie jadł sielawy ciepłej, wyciągniętej z wędzarni, to nie potrafi, nie potrafi powiedzieć, że ona smakuje. Jest super.
Nic więc dziwnego, że Dni Wędzonej Sielawy, które odbywają się w tym roku w sobotę i niedzielę, dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego lipca, będą nie lada gratką dla smakoszy. Ale to nie wszystkie atrakcje, które przygotowali organizatorzy na to wielkie święto gminy, które odbywa się nad jeziorem w Chrzypsku Wielkim.
Chcieliśmy Państwu zaproponować bardzo bogatą ofertę artystyczną, między innymi Gwiazda Wieczoru, sobotniego wieczoru, zespół Boys. Mamy również ciekawą ofertę artystyczną dla dzieci, między innymi występ Haliny Benedyk. Chciałbym Państwu również zaproponować na sobotni dzień bardzo bogatą ofertę sportową. Między innymi odbędzie się turniej z cyklu Rutnicki Cup.
Na sobotę dwudziestego pierwszego lipca zaplanowane zostały między innymi turnieje piłki siatkowej dla samorządowców, mężczyzn i kobiet, zawody wędkarskie, pokazy taneczne oraz po raz pierwszy organizowane półmaraton i ćwierćmaraton wokół jeziora.
Trasa jest zróżnicowana, około sześćdziesiąt procent to, jest, to są drogi leśne, polne, czterdzieści procent to są drogi asfaltowe. Jest to na pewno trasa wymagająca, niemniej na pewno bardzo ciekawa ze względu na swoje położenie.
Niedziela dwudziestego drugiego lipca w Chrzypsku Wielkim to drugi dzień świętowania w ramach Dni Wędzonej Sielawy, a więc kolejne atrakcje artystyczne. Na scenie pojawią się Halina Benedyk, Konrado Janes i Paweł Bączkowski z zespołem. To jednak nie koniec plenerowych imprez zaplanowanych na tegoroczne wakacje.
W sierpniu odbędą się dożynki gminne organizowane w tym roku przez Sołectwo Łężce. Odbędzie się występ zespołu folklorystycznego, który poprowadzi podziękowanie za zebrane plony, a po występie odbędzie się zabawa.
Zapraszamy do odwiedzenia gminy Chrzypsko Wielkie, spędzenia urlopu nad czystymi jeziorami i skorzystania z ofert artystycznej, sportowej i oczywiście kulinarnej.